Z czego zapamiętamy dziewiątą kolejkę? Z pewnością z bramki Sebastiana Steino, której nie powstydziłby się ani kapitan Tsubasa, ani bohaterowie kreskówki Kakazaki w futboli grali. Niesamowita przewrotka z własnej połowy lądująca w siatce przeciwników. Brzmi jak fanaberia, niedorzeczność, absurd. A jednak. Tak naprawdę ciekawych i niezwykłych zdarzeń w ten weekend było jednak pod dostatkiem. Dość powiedzieć, że w pierwszej i drugiej lidze nastąpił podział na grupę mistrzowską i spadkową. Można stwierdzić, że rozgrywki wkraczają w decydującą część. A zatem bez zbędnego gadania. Przenosimy się do trzeciej ligi. W drugiej Bundeslidze jest Schalke 04, a w trzeciej lidze Halakw mamy Billennium 4-0. Informatycy w niedzielę po raz czwarty z rzędu wygrali właśnie 4-0. Tym razem lider rozprawił się z Midasem, choć kruszenie solidnego muru rywali zajęło sporo czasu. Pierwsza bramka padła dopiero w 17 minucie. Potem poszło już z górki. Dość podobnie wyglądało zresztą spotkanie Billennium z czwartym piętrem w szóstej kolejce. Swoje bramki numer 28, 29 i 30 w tym sezonie strzelił Dawid Kurkiewicz. Powoli trzeba się chyba zastanawiać, czy aby zagrożony nie jest rekord Roberta Lewandowskiego, wynoszący 41 bramek. Do siatki Midasa trafił w tym meczu również Michał Ungert. Za plecami Billennium znów znalazło się Obi. W ważnym meczu drużyna marketu budowlanego pokonała Posesję, spychając ją z pozycji wicelidera. Na bramkę Krzysztofa Boguty z pierwszej połowy niedługo po zmianie stron odpowiedział Dariusz Wojciechowski. Jednak to Obi miało w tym meczu więcej atutów. Emil Mackiewicz ponownie dał drużynie w pomarańczowo-szarych strojach prowadzenie, a kropkę nad i postawił Boguta. Posesja nie dość, że przegrała, to przypłaciła ten mecz kontuzją Artura Bogaja, który heroicznie postanowił do końca strzec swojej bramki mimo bólu kolana. Wabank przed tym weekendem miał na koncie tylko jeden punkt. Ten dorobek jednak urósł. W sobotę bankowcy wygrali rozgrywany awansem mecz przyjaźni z Kapital Nieruchomości. Wojciech Gonet sięgnął po posiłki. Bracia Wróbel zapewnili niezbędny zastrzyk jakości, choć na listę strzelców wpisywali się inni gracze: Łukasz Szlachetka, Marcin Łaguna i sam Gonet. W 21 minucie po bramce Tomasza Skomry Kapital uwierzył w skuteczną pogoń, ale koniec końców okazało się to trafienie honorowe. To jednak nie koniec dobrych wiadomości dla fanów Wabank. Nazajutrz zespół ten mierzył się z Sokołem i już w pierwszej minucie wyszedł na prowadzenie po golu Rafała Furtaka. Wtedy jeszcze nikt nie wiedział, że będzie to również jedyny gol tego spotkania. Obie strony miały swoje okazje, ale zawodziła skuteczność, albo czujni byli bramkarze. Tym samym bankowcy mają już znacznie bardziej okazały dorobek 7 punktów. Sokół po dobrym początku ligi teraz obniżył loty i znajduje się już w dolnej połowie tabeli.
Dwa mecze w ten weekend rozgrywał także GKS Abramów. Początek był udany, bowiem team Szymona Kuli wygrał z ekipą Kapital Nieruchomości, dla której notabene był to już drugi mecz tego dnia. Nie będziemy robić propagandy rodem z TVP. Nie było to widowisko najwyższych lotów.
I to jest odpowiedź najwyżej punktowana.
Najlepszym podsumowaniem tego meczu jest zwycięski gol Łukasza Mazurka z 23 minuty. Tyleż ważny, co przypadkowy. Kapital Nieruchomości przed dwumeczem z Wabankiem i Abramowem miał pełne prawo liczyć na komplet punktów. Skończyło się zerem. Nie może być jednak inaczej, jeśli marnuje się takie sytuacje jak ta. Abramów zaś zagrał ze zmiennym szczęściem. Po wygranej z Kapitalem przyszła porażka z Midasem. Tutaj również losy ważyły się do samego końca. GKS wychodził na prowadzenie 1-0 i 2-1 po bramkach Kamila Ogórka i Krzysztofa Czuryszkiewicza. W obu wypadkach po 2 minutach Midas wyrównywał. Bramki strzelali Daniel Krawczyk i Cezary Waryszak. W końcówce do Abramowa wróciły demony z meczu z Bigosem. Brak koncentracji w obronie kosztował drogo. Zwycięską bramkę na sekundy przed końcem meczu strzelił Michał Muda. Grono drużyn, które w ten weekend grały dwukrotnie, jest jeszcze dłuższe. Świeżaki zaczęły od wysokiego zwycięstwa z Patatajami. Był to typowy mecz do jednej bramki. Strzelecką formą błysnął Kacper Świerkula, autor hat-tricka. Pozostałe gole dorzucili Jeremi Olejnik, Mateusz Tkacz, Bogdan Bednarz i Andrzej Różycki. Patataje bez braci Błebek były tylko bladym tłem. Końcowy rezultat tego meczu to 7-0. Bardziej wymagającym przeciwnikiem dla świeżaków było czwarte piętro. Jedyną bramkę pierwszej połowy strzelił Kacper Świerkula. W drugiej połowie świeżaki podkręciły tempo. Świerkula i Andrzej Różycki zdobywali kolejne bramki. Cień nadziei drużynie czwartego piętra dała bramka Kacpra Kmiecia, jednak wątpliwości rozwiał Różycki. Sprytny lobik ustalił wynik zaległego meczu czwartej kolejki na 4-1. Czwarte piętro to niepowodzenie powetowało sobie w meczu z Technischools, który zamykał cały weekend gier Halakp. W szóstej minucie na 1-0 trafił Michał Szymanek. Tuż przed końcem pierwszej części gry do wyrównania doprowadził Krzysztof Leśniak. Mecz rozkręcił się po przerwie. Po golach Pawła Gajowiaka i Rafała Czołowskiego spec od nieruchomości prowadzili już 3-1. Jakub Leszcz zniwelował stratę i wynik był jeszcze sprawą otwartą. Jednak drugi gol Szymanka w tym meczu oznaczał pierwsze zwycięstwo czwartego piętra w Halakp. Brawo! Na koniec zostawiliśmy sobie mecz, który otwierał tę kolejkę. PKS Bigos mógł czuć się faworytem spotkania z Plagą Szczurów. Wskazywała na to ligowa tabela i ostatnia forma kapuścianych. Boiskowa rzeczywistość brutalnie zweryfikowała jednak tego typu rozważania. To szczury były w tej rywalizacji zespołem dojrzalszym i skuteczniejszym. Dwie bramki zdobył Marek Kowalczuk, a przedzieliło je trafienie Jarosława Staszkowa. W końcówce ambitna drużyna z główką kapusty w herbie próbowała odrobić dwubramkową wówczas stratę, stosując manewr z wycofanym bramkarzem, ale nie przyniosło to żadnego pozytywnego efektu. To była kolejka nadziana meczami jak dobra kasza z kwarkami. Poza 7 spotkaniami dziewiątej kolejki rozegraliśmy zaległość z czwartej serii gier, a także dwa mecze awansem. Trzecioligowcy są bezkompromisowi, nie było żadnego remisu. Na czele wciąż Billennium, znów wyprzedzający Obi, a na trzecim miejscu awansowym znalazły się Świeżaki.
Rajd po meczach drugiej ligi rozpoczynamy od meczu na szczycie. Niepokonany lider Matgeo podejmował wicelidera Marmotę. Obie ekipy postawiły na solidność i przez to obejrzeliśmy partię szachów. Może nie było to starcie Kasparowa z komputerem, ale już Borgowa z Beth Harmon? Jak najbardziej. Więcej okazji strzeleckich miała Marmota, jednak na rozstrzygającą, złotą bramkę trzeba było czekać aż do 22 minuty. Wtedy to Marcin Goc ograł zwodem Wojciecha Pogorzelskiego, a potem mocnym strzałem pokonał Marcela Kapuśniaka. Świstaki nie dały sobie odebrać zwycięstwa już do samego końca. Świetna seria Matgeo została przerwana, ale wciąż to ekipa Mateusza Rewerskiego przewodzi stawce. Nie tylko Marmota ma chrapkę na prześcignięcie Matgeo. W dobrej formie jest You Can Dance, które w sobotnie popołudnie grało Robimy Marketing. Dla marketingowców porażka oznaczała pożegnanie z grupą mistrzowską. Mecz trzymał w napięciu do samego końca. You Can Dance prowadziło 2-0 po bramkach Krzysztofa Jarnickiego i samobójczej Pawła Kręglickiego. Tlen rywalom podłączyły jednak głupie faule tancerzy, które sprokurowały przedłużony rzut karny, zamieniony na gola przez Norberta Piotrowskiego. Desperackie próby doprowadzania do remisu spełzły na niczym. Łukasz Dzirba nie dał się pokonać z gry, a zatem mecz zakończył się wynikiem 2-1. W tym momencie na piąte miejsce w tabeli, bez wychodzenia na boisko, awansował Areszt Śledczy. Taki wynik otworzył też szansę na awans do grupy mistrzowskiej dla niedysponowanych. Warunek był jeden – pokonanie Malagenii różnicą dwóch goli. Jednak zadanie to kompletnie przerosło ekipę Michała Capały. Od samego początku defensywa niedysponowanych przypominała szwajcarski ser. Malagenia karciła błędy rywali, a szczególnie podobać mógł się gol Michała Wójtowicza. Do przerwy notowaliśmy wynik 3-1, a druga połowa nie zmieniła losów spotkania. Kanonada trwała i skończyła się zwycięstwem drużyny Pawła Kępki w stosunku 7-3. Tym samym niedysponowani, tak jak i Malagenia, od 10. kolejki grać będą w grupie spadkowej. Beneficjentem sobotnich wyników został Areszt. Jeden mecz tej kolejki rozegrany został w niedzielę rano. BN Kwadrat wróciło do wygrywania, choć akurat zwycięstwo z MW Lublin nie przyszło łatwo. Bramki Krystianów, Kołodziejskiego i Wolaka padły dopiero w drugiej połowie. W końcówce Kołodziejski przestrzelił przedłużony rzut karny i zmarnował szansę na podwyższenie wyniku. Team Dawida Szatkowskiego nie stracił dystansu do podium, a MW Lublin powoli traci szansę na utrzymanie. W tej kolejce na parkiet nie wychodziły zespoły Aresztu Śledczego i Neo, które swój mecz zagrały awansem już tydzień temu. Strzelecki popis Malagenii w meczu z niedysponowanymi, a poza tym trzy skromne rezultaty. Co najistotniejsze, Matgeo znalazło pogromcę i nie może być pewne mistrzostwa drugiej ligi. Bez większych zmian wśród najlepszych strzelców. Na zapleczu Ekstraligi podział na górną i dolną połówkę był już znany, zatem dziewiąta kolejka przyniosła umiarkowane emocje. Chyba największe zapewniło nam spotkanie Aliplastu z Golasami. Gdy zobaczyliśmy ekipę Aliplastu znów bez choćby jednego rezerwowego, wróciły wspomnienia sprzed tygodnia. Tym razem jednak nie było dwucyfrówki. Mało brakowało, a Aliplast zdobyłby punkt. Co więcej, po 7 minutach było nawet 2-0 dla drużyny w niebieskich koszulkach. Golasy zmniejszyły stratę przed przerwą, a w drugiej połowie wrzuciły wyższy bieg. Kluczową rolę odegrał Hubert Małyszka. Po jego dublecie zrobiło się 3-2, a po chwili Bartosz Suchanowski podwyższył na 4-2.
Jednak Aliplast nie dawał za wygraną. Włodzimierz Wrzosek zdobył gola kontaktowego. Ta historia nie ma jednak happy endu dla Aliplastu. W ostatnim meczu soboty Czarne Koty przegrały z Padbudem aż 1-5. Trudno było jednak spodziewać się czegoś innego, skoro team Filipa Zielińskiego grał bez rezerwowych, a sam kierownik drużyny z konieczności wcielał się w rolę golkipera. Co godne podkreślenia, 2 z 5 bramek dla Padbudu strzelił Piotr Urbańczyk, czyli bramkarz. Tym samym ma już 3 gole w tym sezonie, zawstydzając wielu napastników. Zresztą wystarczy powiedzieć, że najlepsi strzelcy Padbudu w tym sezonie mają po 4. Po dwóch porażkach z rzędu wreszcie wygrał Togatus. Zadanie nie było jednak szczególnie trudne, bo rywalem była kancelaria Eurolege, która wciąż próżno poszukuje swojej pierwszej zdobyczy. Do przerwy kwestia wyniku była jednak otwarta, bowiem adwokaci prowadzili raptem 1-0. Po przerwie wpadły kolejne gole. Najpierw samobójczy Marcina Kwiecińskiego, a następnie dwa Artura Mrozika. Honorowa bramka dla Eurolege to dzieło Łukasza Jerzyny. Ekipa Pawła Godzwona szansę na utrzymanie ma już niewyraźne, jak angielski Doroty Kani.
Pakiet 455.
Togatus zakończył fazę zasadniczą na czele tabeli. To efekt porażki Perły, która już po kilkunastu sekundach przegrywała z Widokiem 0-1. Piłkę w siatce umieścił Łukasz Maj. Był to jedyny gol tego zaciętego spotkania. Perła nacierała, ale wszystkie próby paliły na panewce, tak zresztą jak i kontry Widoku. Krzysztof Stachyra po raz czwarty w tym roku kalendarzowym zachował czyste konto, a jego imiennik z Perły, Krzysztof Lis, miał po meczu powody do zadumy. Piwosze od kilku lat bezskutecznie zabiegają o powrót do Ekstraligi. Właśnie stracili kolejne arcyważne punkty. Również w pierwszej lidze kolejka bez remisu. W tabeli arcyciekawie. Prowadzący Togatus ma zaledwie 4 punkty więcej niż piąte Czarne Koty. Na dole przesądzony wydaje się być los Eurolega i Aliplastu, ale kto jako trzeci pożegna się z pierwszą ligą? Ekstraligowe emocje w ten weekend rozpoczęły się od szlagierowego meczu Poker Teamu z Czarnymi. W pierwszej połowie padł tylko jeden gol. Zdobył go Jacek Wójcik. Czarni dążyli do wyrównania, ostrzeliwali bramkę Przemysława Hajkowskiego, ale pokonanie tego bramkarza to nie jest łatwa sprawa. Udało się Wiktorowi Boguszowi. Poza interwencjami Hajkowskiego, kluczowy dla losów meczu był zwykły fart. Ten sprzyjał Sebastianowi Cieślakowi. Po jego strzale piłka delikatnie zmieniła tor lotu, odbijając się od obrońcy. To wystarczyło, by zaskoczyć Jakuba Malickiego. W ostatnich sekundach błąd czarnych przy wyprowadzeniu piłki skarcił Piotr Baran, pieczętując zwycięstwo karcianych. Jeszcze tydzień temu czarni przewodzili ligowej tabeli i byli najpoważniejszym konkurentem Adampolu w walce o mistrzostwo. Minęło kilka dni i drużyna z Bychawy wylądowała na szóstym miejscu, przegrywając w zeszłym tygodniu z Mur, a w sobotę nie tylko z Pokerem, ale także z Sabiksem. Rozgrywany awansem mecz 11. kolejki zakończył się pogromem, choć długo nic nie zapowiadało takiego obrotu spraw. Sabix wprawdzie prowadził do przerwy, ale tylko 2-1, a na dodatek niedługo po zmianie stron Jakub Szymala doprowadził do wyrównania. Potem jednak biało-zieloni włączyli tryb turbo i dosłownie zmiażdżyli przeciwnika. Klasą sam dla siebie był Sebastian Sztejno, który nie tylko strzelił oglądanego już wcześniej niesamowitego gola przewrotką, ale także zdobył bramkę głową i jeszcze jedną nogą. Przy trafieniu Jakuba Łuczyńskiego zawiązał zaś akcję przytomnie zagrywając głową. Czarni w końcówce meczu strzelili jeszcze swojego trzeciego gola. A ile zgromadził Sabix?
Efektowne zwycięstwo było także udziałem Tifosi, które od początku narzuciło Politechnice swoje warunki gry. Po 3 minutach i dublecie Mariusza Adamczyka było 2-0, a do przerwy Tifosi prowadziło już 4-0. Politechnika po przerwie ambitnie próbowała gonić, ale w najlepszym dla siebie momencie przegrywała 3-5. Do końca pozostawało jeszcze kilka minut, jednak boiskowi weterani nie dali sobie wyrwać prowadzenia. Mało tego, podwyższyli je, a Adamczyk skończył mecz z hat-trickiem. Z walki o podium nie rezygnuje Nextbet, który wygrał ważne spotkanie z Ale Taxi. Pierwsza połowa to miażdżąca przewaga Nextbetu i wielka nieskuteczność tej drużyny. Przerwał ją dopiero najlepszy na boisku Jakub Wankiewicz, który strzelił przed przerwą 2 gole. Po zmianie stron taksówkarze doszli do głosu. Kacper Pytka-Wasil zmniejszył stratę, ale Daniel Lis odzyskał dla Nextbetu dwubramkowe prowadzenie po przytomnej asyście Wankiewicza. Po minucie na listę strzelców wpisał się jednak Wojciech Czernicki i do samego końca Nextbet, na własne życzenie, musiał drżeć o 3 punkty. Finalnie je zainkasował. Kluczowy mecz dla losów walki o utrzymanie przegrało Up Energy. Była to konfrontacja z dobrymi znajomymi z Mur. Do przerwy 0-0. Po zmianie stron pierwszy cios wyprowadził Maciej Skrzypek i to Up Energy prowadziło. Na nic się jednak to zdało, bo wtedy cały na biało wszedł Konrad Zieliński. W ciągu niecałej minuty zdobył 2 gole, a trzeciego dorzucił na dobicie rywali w 24 minucie. Dla Mur to drugie zwycięstwo z rzędu i widmo spadku nieco się oddaliło. Niczego jednak nie można być jeszcze pewnym. Kwestię walki o utrzymanie mocno skomplikował wynik meczu Git Teamu z Dywanami Łuszczów. Opromieniona zdobyciem Mistrzostwa Ligi w Świdniku drużyna Jarosława Kowalika nazajutrz stoczyła arcyważny bój z Git Teamem. Do tej pory dywany traciły w halach średnio ponad 6 bramek na mecz. Prawdopodobieństwo, że zachowają czyste konto, było porównywalne z prawdopodobieństwem, że Newsweek napisze coś miłego o Jarosławie Kaczyńskim. A jednak niemożliwe stało się możliwe. Marek Niedźwiedź został trzecim w tym sezonie ekstraligowym golkiperem, który nie przepuścił gola. Dwaj pierwsi to Mateusz Dudek i Adrian Parzyszek. Dywany wygrały 2-0. Pewnie w tym momencie pomyśleliście, że oba gole zdobył Bartłomiej Barwiak, ale nie. Nie strzelił ani jednego. Prawdopodobieństwo, że dywany wygrają do zera, a Barwiak nie strzeli bramki? Równie dobrze można się spodziewać, że Tomasz Sakiewicz skrytykuje PiS. Ekstraligową kolejkę zamknęło spotkanie Adampol Teamu z Bosko. Świdniczanie nie zboczyli z trasy, której finałem ma być Mistrzostwo Ligi, ale trzeba przyznać, że Bosko, grając bez swoich liderów, Daniela Mroza i Jakuba Kosikowskiego, sprawiło rywalom sporo kłopotów. W pierwszej połowie Adampol dwukrotnie obejmował prowadzenie, ale dwukrotnie je tracił po golach Kacpra Wanielisty, za pierwszym razem po kontrowersyjnym rzucie karnym. Piekarze w 13 minucie po raz kolejny wyszli na prowadzenie, a w 21 minucie Paweł Szyjduk skompletował hat-trick, skutecznie egzekwując przedłużony rzut karny. Po paru chwilach Kacper Kulik dał Bosko gola kontaktowego. Po kolejnych paru chwilach Jacek Piekarczyk trafił na 5-3, ale zripostował go pięknym golem Denis Braslavec. Bosko nie dawało za wygraną. Końcówka meczu to jednak kolejne dwie bramki dla Adampolu. Czwarta Szejduka i pierwsza Mateusza Kowalewskiego. Ta cała strzelanina złożyła się na wynik 7-4.
Licząc rozgrywki orlikowe, była to 19. z rzędu ligowa wygrana ekipy Krystiana Jocia w LAKP.
O, święta Tereso!
W Ekstralidze również nie doczekaliśmy się remisów. Adampol jest głównym faworytem do mistrzostwa, ale walka o medale będzie pasjonująca. W każdej następnej kolejce czekają nas bezpośrednie starcia zainteresowanych ekip. Na dole w najgorszej sytuacji jest Up Energy i Bosko. Jak Feniks z popiołów odradzają się dywany, które w trzech ostatnich meczach zdobyły 6 punktów. Co przed nami? 10. kolejka, która może utorować Adampolowi drogę do mistrzostwa. Świdniczanie rozegrają dwa mecze z Czarnymi i Dywanami Łuszczów. Szczególnie ciekawie zapowiadają się świdnickie derby. Dywany skupiają się już tylko na walce o utrzymanie i mogą być bardzo niewygodnym rywalem. W sobotę na uwagę zasługuje na pewno spotkanie Sabiksu z Tifosi. W pierwszej i drugiej lidze rozpoczyna się faza finałowa, gdzie przy obecnym systemie spadków i awansów praktycznie nie ma meczów bez stawki. W trzeciej lidze sposób na Kurkiewicza i spółkę spróbuje znaleźć PKS Bigos. Ważne może być także spotkanie Plagi Szczurów z Posesją. Pozostali zainteresowani awansem mają teoretycznie łatwiejsze zadania do wykonania.